Prawdopodobnie kiedyś słyszałeś słowo y'all, ale czy wiesz dokładnie, co to znaczy i kiedy to używać? Y'all jest skrót od you all. I to znaczy, że słowo y'all znaczy wy. Pewnie wiesz, że po angielsku oficjalnie nie ma takiego słowa jak wy. I dlatego Amerykanie wymyślili słowa, żeby powiedzieć y'all. I oczywiście to zależy od regionu, bo na przykład y'all się używa na południu i może na zachodzie. To na pewno jak oglądacie albo oglądaliście jakieś westerny, to wtedy słyszeliście, że ludzie mówią y'all. Ale jak też oglądasz filmy, gdzie jest dużo czarnych Amerykanów, albo ludzie, którzy mieszkają na południu, albo są z południa, to wtedy też usłyszysz, że oni mówią y'all. I tak jak mówiłem, y'all po prostu znaczy wy. To jest skrót od you all. To znaczy, że wy wszyscy, bo pewnie wiesz, że you może znaczyć ty i też może znaczyć wy. Ale przez to, że to jest to samo słowo, to czasami to może być mylące. I dlatego Amerykanie wymyślili słowo y'all. Przykład, jak możesz używać słowo y'all jest: hey, what are y'all doing? Albo where'd y'all go to last night? Albo może nawet hey, y'all wanna go to the movies later? To mniej więcej używasz y'all tak samo jak używasz wy po polsku. Ale musisz wiedzieć, że y'all jest bardzo regionalne. Na przykład ja nie używam słowa y'all, bo dla mnie to jest nienaturalne i może nawet trochę dziwne, przez to, że ja się wychowałem na północy. I na północy chyba nikt nie mówi y'all. Szybciej ktoś by powiedział you guys i może jak jest na przykład z Nowego Jorku albo z Filadelfii, to wtedy by powiedział yous. Yous albo yous. To zależy, kto to wymawia. I jak jesteś z Ohio albo z Pittsburgha, to wtedy ludzie mówią yins albo yuns. I ja na waszym miejscu bym nie używał słowo y'all. Tylko bym używał słowo y'all, jak mieszkasz na południu w Stanach, albo jak po prostu bardzo lubisz kulturę południową, albo lubisz westerny i, i chcesz być, nie wiem, kowbojem albo redneckiem, to wtedy możesz używać słowo y'all. Ale ja na waszym miejscu bym po prostu mówił you guys. Ale teraz przynajmniej wiesz, że jest krótkie, Małe słowo po angielsku, które znaczy wy. I to jest y'all. I ci ludzie, którzy używają słowo y'all, bardzo często używają słowo y'all. To na pewno usłyszycie, że Amerykanie, zależy skąd są oczywiście, bardzo często używają słowo y'all. To daj znać w komentarzach, czy już o tym wiedziałeś i zobaczymy się niedługo. Na razie, cześć.